Zawierzenie się Panu Bogu jest szczególnym przytwierdzeniem się do Jego miłości, smakuje jak schronienie, jak pewność swojego Boga, jak rzeczywistość, w której problem został rozstrzygnięty, ponieważ zmartwienie zawierzonego przyjął na siebie ten, komu on się zawierzył. I tak to Pan Bóg jest szczególnym promotorem i obrońcą Jemu zawierzonych. Zawierzenie to takie wkopanie się w opatrzność Bożą. Człowiek zawierzony ma oczekiwanie od Boga większej śmiałości. Ludziom żyjącym w niedostatku trudniej żyć, ale łatwiej się zawierzyć. Ludziom żyjącym w dostatku, którzy opływają we wszystko, łatwiej żyć, ale trudniej im się zawierzyć, bo zawierzenie jest pójściem w ręce Boga z całym sobą, z kondycją własną i z wcześniejszymi darami Bożymi. Człowiek zawierzony oddaje się Panu Bogu do dyspozycji. Nie do depozytu, tylko do dyspozycji. I od tej pory zawierzony już nie należy do siebie i nie zależy od siebie, przynależy i zależy do Boga i od Boga. Pan Bóg staje się jego rzecznikiem, źródłem, pouczeniem, mocą i kołem ratunkowym. Dobrze żyć w postawie zawierzenia. Takiej postawy doświadczyła ta uboga wdowa, która wrzuciła wszystko, co miała. Niewiele, ale wszystko, co miała, wrzuciła do skarbony. No i od tej pory, po tym geście szalonym, mogła się już o siebie nie martwić, ponieważ gdy dopełniła takiego faktu, to od tej pory jakby związała Panu Bogu ręce i zobowiązała Go do tego, by Pan Bóg zajął się jej sprawami i tym, co jutro będzie jeść.
No i Pan Bóg jest niezawodny. Coś jej zorganizował. Żyjesz z opatrzności Bożej. Opatrzność to jest to, czego nie planujesz i się nie spodziewasz, a co jest ci dane doświadczyć, przyjąć. Ludzie opatrzności to ci, którzy światu nie imponują, ale oni mają wolność. I ich codzienny niedostatek jest ich sytością i żyją w mocy Boga, w Jego pokoju. A wdowa ze Sarepty Sydońskiej, susza była, nie było co jeść. Została ostatnia odrobinka jedzenia. I przyszedł prorok. I ona ze względu na jego Boga wykonała zlecenie. Najpierw podpłomyk prorokowi, a później sobie i synowi. Bo mieli już ostatnią porcję jedzenia. No i zjedli. Ale okazuje się, że mąka się nie wyczerpała, olej był. Jutro i pojutrze i przez wiele, wiele dni. Gdy była wojna w Jugosławii, jak Jugosławia była bombardowana przez demokrację europejską i amerykańską, no to są demokraci. Kiedy bombardowano ludzi nawet z ubożonym uranem, wtedy wielu ludzi wypędzonych bombardowaniami przemieszczało się z miejsca na miejsce i nic nie mieli, to co na sobie. W jednym miejscu ludzie mieli cielaka. Zamienili go w mięso, włożyli do zamrażarki, no było jakieś jedzenie. Ale przychodzili ci ludzie, przechodzili. No to nie sięgali do tej lodówki po mięso, gotowali, jedli wszyscy i tak dziś, jutro, pojutrze. I cielaka nie ubywało. Długo jedli tę cielęcinę. Było tam zawierzenie. Był tam akt heroicznej miłości. Tam było spojrzenie wiary tych ludzi, którzy byli gościnni i ci, którzy korzystali, też otrzymywali szczególny znak pomocy. Zawierzenie jest potrzebne nie tylko do takich spraw materialnych, głodowo-kuchennych czy zdrowotnych, bo zdrowia nie ma. Coraz częściej trzeba zawierzyć swoje dzieci, swoje wnuki Matce Najświętszej, by te dzieci miały schronienie w Bogu, by świat ich nie zniszczył.
Dlatego zawierzenie jest powierzeniem w dobre ręce, w najlepsze ręce. I człowiek zawierzony bierze wszystko. Bierze całego Boga i wszystkie dary Boże. Doznaje przeobrażenia, uratowania i stają się w jego życiu rzeczy nowe, zbawienne. Dobrze żyć w zawierzeniu. Wtedy człowiek wolny jest od szkodliwych niepotrzebności, błędnych zaangażowań. Nie musi udawać przed innymi, grać rolę zwycięskiego Pana i samowładcy. Jemu Bóg wystarcza. Pan Jezus, zauważając postawę ubogiej wdowy, dał pouczenie, wielkie objawienie, jak funkcjonuje zawierzenie się Bogu. Zawierzenie nie odbiera roztropności, obowiązkowości, pracowitości. Tylko zawierzenie ubogaca człowieka o szczególną relację z Panem Bogiem. Masz żyć dziś, jutro, jeszcze nie wiadomo ile, żyj w zawierzeniu, aby Twoje decyzje i reakcje były Boże, nie Twoje, Boże. Byś przeniknięty mocą Boga doznał uzdrowienia i ocalenia, uratowania. Człowiek zawierzony doznaje przebudowy z ręki Pana Boga i Pan Bóg staje się jego mocą. Tak się dzieje z tymi, którzy z Bogiem. A dziś ludziom grozi nie ateizm, tylko bezbożnictwo, które jest degradacją Boga i bałwochwalczym wywyższeniem siebie. Ludziom imponuje niezależność i niepotrzebowanie łaski. Chcą być dla siebie samych nasyceni z własnej inicjatywy, aby nie być w zależności od bliźniego, a zwłaszcza od Boga, by sobie żyć, królować i wręcz bogować. I by w tę postawę nie wchodzić, trzeba zawierzać siebie, swoje życie i życie najbliższych. To jest takie pójście z pustymi rękami albo z drobiną w rękach do Boga po Boże, czyli po wszystko. Bóg nie jest uzupełnieniem w niedostatku. Bóg jest całkowitością.
Zwłaszcza w niedostatku. Jest całkowitością dla sytych również, którym się wydaje, że jest dobrze i sobie wystarczą. By wejść w postawę zawierzenia, trzeba skłonić się ku Bogu i podjąć decyzję. I ta decyzja zwrócenia się do Boga, choćby w jednym zdaniu, jest wystarczająca i ostateczna. A Pan Bóg takich zawierzonych nie gubi, zawierzenie się nie wyczerpuje, jest bezterminowe i jest zobowiązaniem dwóch stron. Boga, który kocha i daje, i zawierzonego, który powinien brać, gdy Bóg daje. Zawierzony już nie należy do siebie, będąc wolnym, należy do tego, kto go miłuje, tak wzniosłą, nieskończoną miłością. Wewnętrzne nastawienie człowieka kształtuje jego osobowość i życie. Myśl, pożądliwość i wyobraźnia, gdy oddane są sprawom nieprawym, czynią człowieka brzydkim, podłym, szkodliwym. Dlatego trzeba mieć szlachetne zamysły, życzliwe spojrzenie na drugiego człowieka w każdej sytuacji. Życzliwy jest wtedy, kiedy człowiek zamartwia się o zbawienie bliźniego. Bo gdy tylko dochodzi swoich pożądliwości w morderczej walce o zwycięstwo, przewagę, czasami o zmiażdżenie przeciwnika aż do zamordowania, to wtedy zamysły takiego człowieka są piekielne, niszczące, zwłaszcza jego. Taki zamysł jest na przykład u ludzi zazdrości. Zazdrość jest jak nienawiść. Kształtuje zazdrośnika jak opętanie. Czyni go dzikim, przeciwnym własnemu przeznaczeniu. Innym takim morderczym grzechem jest chciwość pieniędzy, która jest korzeniem wszelkiego zła. Chciwiec traci rozumność, honor, ambicje. Czego się dotknie, wszystko zamieniłby na pieniądze, nie wyłączając z tego ludzi.
To człowiek zdegradowany. Innym grzechem odbierającym roztropność, zorientowanie i honor to grzechy nieczyste. W grzechach nieczystych człowiek zamienia się w zwierzę. Podepcze wszystkich i wszystko dla zdobycia swojego celu, którym jest użycie i wykorzystanie. On z ciała własnego i bliźniego czyni sobie używkę i narkotyk. Dlatego jest taki trudny do opamiętania. A narkomani i alkoholicy i ci, którzy są w niewoli elektronicznego sprzętu, gotowi są wyprzedać mienie dla osiągnięcia celu. Czynią się niezdatnymi do współbrzmienia wspólnoty z drugim. W rodzinie są obciążeniem i beznadzieją, wyciskają łzy, a kresu grzechowego nie widać. Również takim morderczym zbombardowaniem jest zaistnienie nieopanowanego gniewu. Człowiek nieopanowanej wady nie nadaje się do współdziałania z drugim, zwłaszcza do małżeństwa. I każdy grzesznik, który nie pracuje nad sobą, ma swoją grzechową specjalność, która czyni go mistrzem grzechu. Staje się on jak jakiś potwór, do którego nie sposób się zbliżyć, chyba że na jego warunkach, aby mu przymnożyć grzechu i żeru. Natomiast co z takim człowiekiem? Pozostaje modlitwa, bierny opór, czasem czynny, waleczny, może często milczenie, pomodlić się za niego i zostawić. Bo jak go Pan Bóg nie zmieni, to on się sam nie chce zmienić. Dlatego dobrze czekać ratunku od Boga i dla siebie, i dla krwiożerczego grzesznika.
Ludzie wyniosłej pychy tracą poczucie grzechu. Mają poczucie krzywdy i zasług własnych, ale sami mówią sobie, że nie mają sobie nic do zarzucenia, że są w porządku. To fantaści, którzy wyeliminowując poczucie winy, usadowili siebie na miejscu należnym Boga. Bogują sobie. Gdyby tak jeszcze byli zależni od siebie i nie musieli umierać, to bezkarność pochłonęłaby ich ostatecznie. Ale wielu takich o śmierci nie myśli, śmierci nie przewiduje. Doświadczenie wykazuje, że zawsze umierają inni, więc tak żyją, jakby Boga nie było i śmierci nie było. Stąd wszystko im wolno w ramach szalonej bezkarności. I owa bezkarność ich rozzuchwala. A jeśli człowiek ma przynależność do przestępczej grupy, która ma możne wpływy i daje schronienie, to będąc bezkarnym złoczyńcą, jest się w jałowym poczuciu bezpieczeństwa, aż przyjdzie śmierć. I wraz z nią przychodzi sprawiedliwość. Ale o tym się przekonuje każdy za siebie, lecz nie wróci stamtąd nikt, by opowiedzieć, bo to jest niemożliwe. Pozostaje wiara jako wierzenie, uwierzenie Bogu, wierzenie w Boga, aby mając Go nad sobą dla siebie, przecież Bóg nie jest przeciw człowiekowi, aby się do Niego upodobnić i nabrać mentalności Bożej w człowieczych zmaganiach. I gdy człowiek choć na moment się zatrzyma, na moment opamięta i zawoła z bólu o łaskę i miłosierdzie, gdy tak się dziać będzie, wtedy może będzie na początku nawrócenia i uratowania. Trzeba się modlić za żywych i umarłych, wokół siebie, wprowadzając w dzieje Kościoła i świata użyte talenty, wydobytą z siebie miłość ofiarną, mądre, odważne słowo, aby przyczyniać się do przemiany obyczajów, by były sprawiedliwe i łagodne.
Modlitwa. Bycie z Bogiem inaczej jest zbawienną koniecznością i sprawiedliwą uczciwością względem siebie.